Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett. A to dodatkowy materiał z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon z dodatkiem Krew i Wino. Jak się pewnie domyślacie, mam tutaj pewien interes. Elfickie ruiny. A cóż te elfickie ruiny mogą skrywać?
Daj mi wreszcie spokój. Czemu się na mnie uparłeś? Dlaczego mnie
Ale kto cię dręczy?
Coś cię dręczy. Co takiego?
Zapytam wprost. Jesteś człowiekiem?
Ja nie mam kontrolera podłączonego, co to jest?
Wybacz, ale nie dowierzam własnym zmysłom.
Nie do końca. Jestem wiedźminem. Znam paru takich, którzy z tego powodu odmawiają mi przynależności do ludzkiego gatunku.
Wiedźmin? Ale nie, ty też mi nie pomożesz.
A kto ci pomoże?
Zobaczymy. Na czym polega problem?
Dręczy mnie jakiś demon lub upiór. Nie daje mi spać. Wiem, że czegoś ode mnie chce, ale nie wiem czego. Pojawia się codziennie, a potem znika. Teraz stoi tam, za drzewami.
A, widzimy cię.
Nic tam nie widzę.
Nic dziwnego. Jego nie można zobaczyć.
Ale ty go widzisz.
Tylko kiedy wypiję odwar. Boli mnie po nim głowa i mam nudności. Ale wolę mieć tego upiora na oku.
No dobrze.
Ten twój demon. Możesz go opisać?
Karol?
Wygląda jak ogromny koń. W mroku dudni kopytami. Przybiega i wpatruje się we mnie. A potem odbiega.
A jesteś pewna, że to nie jest zwykły dziki koń?
Ty zrobiłeś coś złego koniom?
To jest istota nie z tego świata. Kiedy na mnie patrzy, czuję przenikliwe zimno. To jest skoncentrowane zło.
Jak karta do gwinta.
Wpatruje się we mnie pustymi ślepiami. Z przerażenia nie mogę się ruszyć.
No dobra, zaradzimy coś, spokojnie.
Z czego jest ten odwar? Jestem ciekaw, co wywołało takie silne wizje. Pewnie jakiś grzyb, krzosek, podniwka tanecznik.
Siwujka zwyczajna. Ale byłeś blisko. A, widzę, że znasz się na rzeczy.
Ma się doświadczenie.
Siwujka? O ile wiem, to wymarły gatunek.
Prawie. Udało mi się wyhodować kilka sztuk z zasuszonych zarodników. Miałam nadzieję, że odwar z siwujki pozwoli mi zobaczyć ten koszmar. Miałam rację.
Z tego co wiem, siwujka wywołuje silne efekty uboczne. Ale rzeczywiście może pozwalać dostrzec to, co ukryte. To dlatego ją zażywasz?
Tak, wolę go widzieć. Najgorsze jest wiedzieć, że on tam gdzieś jest, ale nie wiedzieć gdzie.
Ach, ten koński demon.
Najpierw chciałbym ustalić wysokość mojej zapłaty.
Chodzi ci o złoto?
O oreny albo nowigradzkie korony. Mogą być też floreny.
Nie mam ani tego, ani tego. Nic nie mam. Tylko ziemniaki w piwnicy. Dobrze obrodziły tego roku. Jak się spiszesz, to oddam ci kilka worków. Zgoda?
Dobrze, ponegocjujmy w ziemniakach.
Wygląda na to, że nie mam wyjścia. Mogą być i ziemniaki.
Czy dasz mi 85 ziemniaków?
Za dużo.
Dobrze, mniej. 70?
Zgoda. Akurat bez takiej ilości się obejdzie.
Kurczę, ech te. Nawet na ziemniakach. No dobra.
Dobra, skoro jesteś pewna, że coś tam jest, to zobaczę, co da się zrobić. Rozejrzę się tutaj.
Czyli jednak mamy ten jeden dodatkowy quest.
Martwe ćmy. Niektóre duchy je przyciągają, tak jak światło świecy. Może pustelniczka nie gada kompletnie od rzeczy. Siwujka zwyczajna. Silny halucynogen. Rzadko mi się zdarza oglądać wymarły gatunek.
Plamy z krwi na poduszce.
Ślad kropel prowadzi do okna.
Panie kocie, czy wiesz coś na ten temat? Nie, to nie jest magiczny kocur, inaczej by się bał. Ale dobra. Więc mamy krople krwi. A one prowadzą gdzieś daleko.
Ślad krwi prowadzi od poduszki, ale tutaj się urywa. A medalion wibruje dalej.
Blisko niego. Patrzył na ciebie, a potem odbiegł do lasu.
Wiem tylko, że coś wysysa w nocy krew pustelniczki. Muszę z nią porozmawiać.
Wiedźmin.
Może dowiem się czegoś więcej. Słyszałem, że flagelanci biczują się, aby odpokutować za grzechy całej ludzkości i przebłagać bóstwa. W twoim przypadku też tak jest?
Wygląda to podobnie do tego znaku z Darkest Dungeon.
Każdy ma własny powód. Chcę odpokutować za cierpienie żywej istoty, która kiedyś padła ofiarą czyjejś próżności. Ludzkość mnie nie obchodzi. Wolę towarzystwo zwierząt.
No dobrze. A masz jakieś zioło?
Chciałbym popatrzeć, co sprzedajesz.
Płaci się tobie w ziemniakach, kobieto? Nie, na całe szczęście nie. No masz spory towar, ale jak widać ja jestem alchemicznym bogiem, więc... Nie dziękuję, ale wiem.
Prawdopodobnie dręczy cię jakiś rodzaj upiora, tylko jeszcze nie wiem jaki. Nie zauważyłeś upływu sił witalnych? Śladów ugryzień na ciele?
Tak, czuję się coraz słabiej, mówiłam ci. A ugryzienia? To normalne, pełno tu komarów, pluskiew.
To nie pluskwy. Coś znacznie większego wysysa twoją krew, gdy śpisz.
Ale ja już w ogóle nie śpię. On bez przerwy mnie obserwuje. Jego obecność jest nie do zniesienia.
No to się nim zajmiemy.
Niestety niewiele mogę ci pomóc. Nie zlikwiduję czegoś, czego nie widzę.
Mogę przygotować dla ciebie odwar z siwujki. Zostały mi dwie ostatnie sztuki, starczy na jedną porcję. Może wtedy go zobaczysz.
Pasuje mi to.
Nawet u mnie te grzyby mogą wywołać skutki uboczne trudne do przewidzenia.
To prawda. Nie wiadomo, jak siwujka może wpłynąć na zmutowany organizm.
To ma szansę powodzenia. Odpowiednio przygotowany odwar faktycznie może zadziałać.
To co, jesteśmy gotowi? Robimy to?
Dobra, spróbujmy tego.
Zrób mi soloneza z grzybków. To co? Solonez? Ja z przyjemnością go skosztuję.
Gdybym majaczył coś o jednorożcach lub czarodziejkach, nie zwracaj uwagi.
Nikt nie wie, o co chodzi z tym białym jednorożcem. Taksydermia.
Najstarszy brytyjski żart X wieku naszej ery.
Nigdzie nie widzę żadnego upiora.
Trochę świntuszy.
Co za koniczyna. Przewyborny bukiet.
Najlepszy żart Wojciecha Manna w Wiedźminie 3?
Kto to powiedział?
O, ocknąłeś się. Martwiłam się, że letarg za długo trwa. Zastanawiałem się nawet, czy nie podać ci białego miodu. Ale niełatwo to zrobić pyskiem.
Płotka. Masz interesujący głos. Chociaż spodziewałbym się, że młoda klacz będzie brzmiała bardziej dziewczęco.
No, wybacz, ale z tego co wiem, nie jesteś ekspertem od emisji głosu.
No, słuszna uwaga.
Racja. To pewnie efekt odwaru. Ciekawe działanie uboczne.
Nie mógłbyś go częściej zażywać? Miałabym ci tyle do powiedzenia.
Niestety to niemożliwe. Picie tego częściej byłoby fatalne w skutkach. Jak to jest, że zawsze przychodzisz, kiedy gwizdnę?
Przecież jesteś moim człowiekiem, muszę cię mieć na oku. Być tam, zawsze tam, gdzie ty.
Sprytne nawiązanie muzyczne.
Ciekawe, że na wezwanie potrafisz przepłynąć ocean, a zwykły płotek może cię powstrzymać. Wytłumaczysz mi to jakoś?
No cóż, każdy ma jakieś ograniczenia.
Może to nie ograniczenie, a burzenie czwartej ściany.
Muszę zająć się zleceniem, zanim odwar przestanie działać.
Właśnie, potwór sam się nie pokona. Najpierw sprawdzę, z czym mamy do czynienia. Chodź za mną i postaraj się niczego nie zadeptać. Geralt, musimy zbadać ten teren. Poszukam tutaj śladów. Uważaj.
No dobrze, Płotka. Ty jesteś śledczym.
Spójrz tylko na to.
Nic tutaj nie widzę.
To ślady kopyt. Nie zostawił ich zwykły koń.
Witam.
To są ślady bytu astralnego.
Niech cię lebioda chroni od kaca.
Musimy iść za nimi.
Witam.
Witam, pani kot.
Niech cię lebioda chroni od kaca.
Fajny kot. A czy z krówką mogę pogadać?
Zdechłe ćmy często oznaczają obecność zjawy.
Witaj.
No to wie każdy, ale wyczuwasz to? Taki sam zapach czułam na cmentarzu w Wyzimie, kiedy polowaliśmy na gulę.
Witaj.
To zapach śmierci.
Nie czuję nic niezwykłego.
To nilfgaardzka krowa.
Czy ty mnie przypadkiem nie robisz w konia?
No wiesz co?
Witam.
Ja również.
Chyba już wiem, z czym mamy do czynienia.
Byłeś w Zerrikanii?
Może byłem.
Co? Katzenjammer.
Nie potrzeba wam jakiej pieśni, rycerzu? Albo poematu?
A byłeś w Ofirze?
Dobra, Geralt. Podsumujmy, czego się dowiedzieliśmy.
Prawdopodobnie mamy do czynienia z jakimś upiorem lub zjawą, która nachodzi pustelniczkę i karmi się jej krwią. Jeśli nawet uda nam się tego upiora znaleźć, to nie mam pomysłu, jak z nim walczyć.
Za pozwoleniem, to z całą pewnością jest niematerialna zmora, która przybrała kształt konia.
Zmora. To faktycznie miałoby sens. Zmory są całkowicie niewidzialne, także dla Wiedźminów. Skąd możesz to wiedzieć?
Bo ją widzę, tam stoi. Ucieka, wskakuj na siodło, Wiedźminie, gonimy ją.
No to już, no to gonimy, na co czekasz? Nie ma uciekania.
Widzę zmorę, ruszamy, Geralt, za nią.
To już, płotka, jedź!
Muszę oszczędnie gospodarować energią. Nie wiadomo, jak długo będziemy biegli.
Dasz radę. Jestem już najlepszym wyścigowcem całej krainy Toussaint, Velen, Novigradu, a nawet wszystkich innych możliwych tych Skellige czy innych tych archipelagów.
Bez urazy, ale musimy porozmawiać na temat tego, jak nią kierujesz. Wolałabym, żebyś był bardziej zdecydowany co do kierunku, w jakim chcesz, żebym biegła. Ech, czasami trudno mi cię zrozumieć.
Też wolałbym, żebyś bardziej płynnie wykonywała polecenia.
Ech, nawiązania do tej nieintuicyjnej, no nie wiem, niemożliwości sterowania płotką.
A ten znasz? Co powiedział ślepy koń przed wkroczeniem na tor wyścigowy? Nie widzę przeszkód. <laughs> Ech, się uśmiałam.
No, rzeczywiście, nie widzę przeszkód, <laughs> hehe, dobre.
Nie traćmy tej zmory z oczu. Ty też ją teraz widzisz?
Tak, widzę.
Ta.
Biegnij, Płotka.
A co ja robię twoim zdaniem?
No, biegniesz. Wie to cwałujesz. I tak biegniemy i biegniemy.
Skoro już tak szczerze rozmawiamy, to chciałbym zapytać, dlaczego czasem mnie zrzucasz w trakcie walki?
Nie przypominam sobie.
Jasne. Dalej, Płotka, dalej!
Rozpłynął się w powietrzu.
A co my tu mamy? Rycerski miecz stal.
O kurwa, uważaj, Geralt.
O, dzięki za przekleństwo, pomogło mi. Teraz już wiem, co mam robić.
O matko, co to za przerośnięte koty? Ratuneczku!
Spokojnie, Płotylla, ogarniam temat. No dawaj, zjawo. No dawaj. Dobra, koniec. No chodź. I mielimy, mielo. Razem to będzie zero. Czyli to w ogóle jest nagrobek, tak szczerze. Kto za to odpowiada?
Arcello Clerici, rycerz. Umarł w zeszłym roku, był mniej więcej w wieku naszej pustelniczki. Wygląda na to, że jego duch pod postacią konia dręczy Pinastri.
Po co mi to mówisz? Przecież umiem czytać i wyciągać wnioski.
Mówienie na głos pomaga mi w koncentracji.
To dlatego tyle razy gadasz sam do siebie. To jest płotka.
Geralt, to ta zmora, na nią!
Pozwólcie mi wytłumaczyć.
Mów, byle prędko. Dlaczego dręczysz pustelniczkę?
Ja? Przecież to ona dręczy mnie. Nie chce mi wybaczyć. Przez nią nie mogę zaznać spokoju. Codziennie przychodzę błagać ją o łaskę.
Błagać o łaskę? Pijesz jej krew i straszysz ją.
Jakaś potworna siła mną kieruje. Nie umiem tego wytłumaczyć. Ale wiem, że dopóki Pinastri mi nie wybaczy, nie zaznam spokoju.
Skąd znasz pustelniczkę? Co was łączy?
Znałem ją od zawsze. Od dziecka. Kochałem ją. Ale ona zawsze była smutna. Nic jej nie cieszyło. Świat ją przerażał. Myślałem, że doskwiera jej bieda. Dlatego starałem się za wszelką cenę wyrwać nas ze wsi. Zostałem giermkiem i wziąłem ją ze sobą na zamek. Ale Pinastri szybko się zorientowała, że arystokraci nie są wcale szlachetniejsi niż wieśniacy. Kiedy zawiodła się także i na mnie, uciekła z zamku i dołączyła do ruchu flagellantów.
Ja też wyprowadziłem się z dworu, żeby być blisko niej. Ale nie chciała mnie znać. W końcu i biczownicy okazali się dla niej zbyt małoduszni. Wtedy została pustelniczką. Widzę to teraz tak jasno. Za życia nie mogłem jej zrozumieć. Z głębi grobu żywi wyglądają jak jasne, wyraźne rozbłyski. Widać naraz ich wszystkie myśli. Teraz rozumiem, dlaczego musiała mnie porzucić.
Myślę, że to jej zapiekły gniew zrobił z ciebie zmorę.
Czyli innymi słowy, to jest historia o niespełnionej miłości.
Dlaczego przybierasz postać konia?
Postać konia? O czym ty mówisz? Odkąd umarłem, codziennie jakaś nieznana siła wyrywa mnie z grobu i muszę biec przed siebie. Potem wracam tutaj i czuję w ustach smak krwi.
Dziwne.
Nie wiem. Nie rozumiem, co się ze mną dzieje. Ale wiem, że ta tortura się nie skończy,
Czy Geralt ziewa teraz? Czy co mu się dzieje?
póki ona mi nie wybaczy. Czekaj. Ona mnie widzi jako konia?
Nie tylko ona.
Najwyraźniej. Ja też cię tak widziałem. Musiałeś jej wyrządzić wielką krzywdę, skoro woli się skazywać na udrękę niż wybaczyć. Co takiego zrobiłeś?
Nic jej nie zrobiłem. Przysięgam. Nie jej. Ale zakatowałem mojego konia. Pinastri to widziała.
W jaki sposób?
To był piękny ogier. Mój łysek. Ale miał narowy. Zrzucił mnie w trakcie turnieju. A tak bardzo chciałem wygrać. Pinastri tak się cieszyła, że dopuszczono mnie do udziału. Mnie, chłopskiego syna. Chciałem wygrać dla niej. Ale przez konia przegrałem. Wpadłem w szał. Pobiłem go tak, że padł. Bardzo tego żałuję. Odpuść mi w imieniu Łyska. Błagam. Wybacz mi.
Nie możemy ci wybaczyć.
Musisz cierpieć, katusze. Nie zasługujesz na litość.
To nie ja powinienem ci wybaczać.
Ale twój koń może mnie uratować. Błagam, co jeszcze mogę zrobić? Pomóżcie mi. Pani, daruj mi winę.
Nie zasługuję na litość.
Twoje wybaczenie faktycznie może uwolnić jego ducha. Ale zrób to tylko wtedy, kiedy naprawdę uznasz, że zasługuje na łaskę.
Ten czyn był potworny. Nic go nie usprawiedliwi. Twój koń był na pewno wierny i starał się jak mógł, bo my konie takie jesteśmy.
Masz rację. Wiem. Zasługuję na to, co mnie spotkało.
Ale nie jesteśmy mściwe, nie chowamy urazy, nie pamiętamy złego. Wybaczam ci w imieniu biednego Łyska.
Dziękuję. Czuję. To niebywałe. Czuję się teraz tak lekko.
Teraz Thanos zaraz pstryknie i wyparuje. Wiedziałem. Tak zawsze jest z ludźmi i upiorami. Zwłaszcza w filmach z serii Avengers. Ciekawe, dlaczego tylko tam.
No dobra, chyba możemy już wracać. Ten duch nie będzie już dręczył Pinastri. Masz coś do dodania, Geralt?
Jeśli chcesz ziemniaki, to mogę się z tobą podzielić.
Nie ma. Wracajmy do pustelniczki.
No, nieźle. O kurczę, jak tutaj się teksturki brzydko doczytały i modele. Nieładnie. Kiedy grzyby przestaną działać, bo ciągle widzę
Zmory nie ma. Nie będzie cię już dłużej dręczyć.
jakieś różowe opary.
Od razu poczułam zmianę, jakby ktoś mnie wypuścił z dusznej, ciasnej piwnicy.
To była twoja wina, Pinastri.
Nie sądziłam, że ktokolwiek zdoła mi pomóc. Dzięki, Wiedźminie.
Wystarczyło być człowiekiem i odpuścić. Gdzie są moje ziemniaki?
Zgodnie z umową, twoja nagroda.
Ziemniaki sztuk 70. Przeliczę wszystkie dokładnie. A spróbuj mnie oszukać, to wrócę tutaj po twoją głowę.
Podziękowania należą się właściwie mojemu koniowi. To zasługa Płotki. Ona rozwiązała twój problem.
Dziękuję i tobie, szlachetne stworzenie.
No dobra, łatwo nam poszło we dwójkę. To co teraz? Ruszamy dalej na szlak? Jedziemy do najbliższej tablicy informacyjnej, szukamy następnego zlecenia.
Jasne, ale czuję, że odwar przestaje działać. Już niedługo nie będę cię rozumiał.
O, fatalnie. Miałbym ci jeszcze tyle do powiedzenia i...
Konie to bystre zwierzęta.
Ano. Zwłaszcza te, które przemawiają głosem Wojciecha Manna, nie? A ty co się tak kręcisz? W baranie rogi. Jak tam, już ci nic nie kąsa, kobito?
Wiedźmin.
Mało powiedziane.
Bywaj.
Bohater. Rozumiem, że teraz już pan kot, piesek i reszta nie będą chciały ze mną rozmawiać. No nie. Nie bójcie się, ja wam krzywdy nie zrobię, to tylko trzaskające zimno. Dobra płotka. Na nas już pora. W końcu nie mamy już więcej questów. Na całe szczęście nie natknąłem się na żaden płotek, który mógłby mi przeszkodzić w dalszej eksploracji tego pięknego, pochmurnego, mglistego Toussaint. A tam ich akurat nie ma.